Cześć kochani, z tej strony Alicja. Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić pewną informacją. Otóż jest już na moim kanale na YouTubie opcja WESPRZYJ ten kanał. Co to znaczy? Jeżeli macie ochotę, to możecie wspierać mnie finansowo w tym, co robię. Jeżeli podobają Wam się moje filmy i chcecie, żebym nagrywała dalej, to w ramach takiego podziękowania dla mnie, nie wiem, wsparcia finansowego możecie wpłacać pieniądze. A co ja oferuję w zamian? Materiały do nauki, gadżety. Te materiały są stworzone przeze mnie, lekcje online. Możecie trafić na honorową listę moich osób, które mnie wspierają, osób wspierających mnie oraz wiele, wiele innych. Także jeżeli chcecie mnie wspierać w tym, co robię, to oczywiście będę bardzo wdzięczna za każde wsparcie. I druga informacja to to, że zarejestrowałam się do platformy Patronite. Co to jest? To jest coś podobnego. To też jest taka platforma, gdzie rejestrują się twórcy, na przykład tacy jak ja, albo patroni, czyli osoby, które chcą właśnie wspierać twórców. I tam również przygotowałam dla Was wiele różnych możliwości. Chciałabym Wam się odwdzięczyć, jeżeli będziecie chcieli wspierać ten kanał i właśnie przygotowałam dla Was wiele różnych ciekawych rzeczy. Na przykład tam też są również te moje materiały autorskie, gadżety i wiele, wiele innych. Także jeżeli macie ochotę, to wrzucę Wam linka. No i oczywiście będę bardzo, bardzo wdzięczna. Długo się nad tym zastanawiałam, czy rejestrować się tam. Namówili mnie do tego i zrobiłam to. Także to tyle. Jeżeli będziecie chcieli mnie wspierać, to będę bardzo wdzięczna.